Kilka dni temu poszedłem z rodziną na jarmark bożonarodzeniowy. Zapach wina grzanego, unoszący się w powietrzu zapach pierniczków. Ale to, co dostrzegliśmy i moje dzieci, co dostrzegły, to kolejka, która polegała na tym, że były tam sanie, renifery i ona się unosiła. No i szybko zajęliśmy swoje miejsca, kupiliśmy bilety, szybko zajęliśmy swoje miejsca. Ja usiadłem ze swoją córką, moja żona z synkiem. I to, co mnie tknęło, to, co mnie olśniło, to jest to, że pierwsza rzecz, jak ta kolejka ruszyła, to moja córka od razu naciskała taki pedał gazu, dzięki któremu te sanie mogły się unosić. I ona nie zastanawiała się, czy może, czy wypada, czy to bezpieczne, tylko szukała po prostu fanu, radości, tego, żeby ten czas spędzić jak najlepiej. No i dzięki Bogu mam mnie za tatę, nie byłem dla niej ograniczeniem, ale to, co w pewnym momencie pojawiło się w mojej głowie, to taka myśl, że agent nieruchomości, czy osoba, która chce zmienić branżę i wchodzi do nieruchomości, często właśnie patrzy na tą zmianę w sposób taki entuzjastyczny, pozytywny i wierzy, że zmieni swoje życie zawodowe, czy ogólnie życie na lepsze. Ale wchodząc do branży, trafiając do jakiegoś środowiska, czy do jakiegoś biura, czy na jakiś kurs zawodowy, dostaje trochę takim gongiem w twarz. I ten entuzjazm powolutku zaczyna wygasać, bo starszy kolega powie, marketing to przepalanie kasy, szef w biurze powie, zrób sto telefonów lepiej, to umówisz pięć spotkań i coś zamkniesz. No i powoli, powoli ta nasza myśl, ta nasza wizja zaczyna wymierać i zaczyna wygasać. I problemem nie jesteś ty, nie są twoje pozytywne myśli, że będzie lepiej, że ta branża jest naprawdę fajna i można zarabiać fajne, konkretne pieniądze, tylko środowisko, do którego trafiasz, które narzuca na ciebie jakieś ograniczone przekonania. I pytanie, czy ty chcesz być właśnie w takim środowisku? Czy chcesz żyć tymi ograniczeniami, czy chcesz żyć tymi przekonaniami, które ciebie blokują, blokują twój potencjał, które wmawiają ci, że stare, standardowe rozwiązania to jest coś, co za jakiś czas zaprocentuje. Że koleżanka, która jest pięć lat, powie ci, a że podzwonisz zimne telefony przez rok, dwa, to zaczną pojawiać się tematy i polecenia.
I patrząc na moje dziecko, naszła mnie taka myśl właśnie w stosunku do branży, że ten taki potencjał, te takie nieograniczone, nieograniczone niczym myślenie jest kluczem właśnie. Jest kluczem, żeby osiągnąć w tej branży sukces, ale także w każdej innej. Bo jak wyjdziesz z przekonania, że musisz robić to, co inni, żeby osiągnąć sukces, to wyobraź sobie, że po, po, w tej kolejce stoi cała masa ludzi. Ale jeśli chcesz zrobić to na swoich zasadach, z takim ultra entuzjazmem, przekonaniem i dzielić się tą wartością z całym światem, budować swoją markę osobistą, poprzez reklamę docierać do szerszego grona i działać tylko i wyłącznie na wyłącznościach, które są tak naprawdę jedyną drogą, w której możesz szanować siebie, swoją pracę i swój czas i tworzyć realny zespół z klientem, to warto zmienić coś w tym przekonaniu, warto zacząć od razu dobrze, warto porozmawiać z kimś, kto w ten sposób działa.